Dzień dobry. Mam na imię Wiktoria. Chciałabym podzielić się swoją opinią na temat urządzenia Zemits, na które zdecydowałam się niedawno. Mój wybór padł na model Verstand Pro, ponieważ to wielofunkcyjne urządzenie łączy w sobie trzy kluczowe zabiegi: peeling kawitacyjny, RF lifting oraz mikroprądy. Najbardziej popularną procedurą w mojej praktyce jest peeling kawitacyjny twarzy. Klienci uwielbiają ten zabieg, ponieważ efekty są widoczne natychmiast, skóra staje się gładka i promienna. Regularnie wykonuję ultradźwiękowe oczyszczanie twarzy, co przynosi moim klientom doskonałe wyniki. Jedną z głównych zalet urządzenia Verstand Pro jest możliwość łączenia różnych technik zabiegowych. Osobiście bardzo lubię połączenie peelingu kawitacyjnego z RF liftingiem. Podczas zabiegu RF liftingu stosuję żel przewodzący Zemits Heatight, co przynosi natychmiastowe efekty. Aby jednak uzyskać maksymalne rezultaty, zalecane jest przeprowadzenie serii 6 do 8 zabiegów. Korzystam z urządzenia Zemits Verstand Pro już od pół roku i jestem z niego bardzo zadowolona. Z całego serca polecam firmę Zemits jako partnera w rozwoju Twojego gabinetu kosmetologicznego.